Witam serdecznie na kanale Moje E D C. Dzisiaj zapraszam do odpakowania nowego noża. Przesyłka, co zresztą chyba widzicie, prosto z Chin, a konkretnie prosto od firmy S R M Knives, która tutaj była skłonna podesłać mi nowy ich model noża do testów, do recenzji. Z tego, co widziałem, jeszcze w naszych polskich sklepach nie jest on dostępny, chociaż może w momencie, kiedy ten film już pojawi się na kanale, to się zmieni, ale powinien lada moment być dostępny. Mamy przecież jednego nawet dystrybutora noży S R M tutaj u nas w Polsce, więc myślę, że to jest tylko kwestia czasu. Widzę, że skrzętnie ładnie zapakowany. Pudełko na bok. Pudełko, jak widać, od noża standardowe. Takie zresztą jak przy poprzednim modelu siedem dwa dwa osiem L, które też S R M Knives do mnie podesłało. A tutaj konkretnie mamy model dwa pięć pięć L G K. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda, ponieważ tak jak wcześniej wspomniałem, jest to nowy model na rynku. W sumie chyba w lipcu miał premierę. No, zobaczmy, papierologia. Chyba nawet ta sama co poprzednio, nic tutaj chyba się zbytnio nie zmieniło, chociaż może ta książeczka ma chyba mniej stron. Tu mamy podane różne modele noży, innych rzeczy od firmy S R M. O, tu mamy na przykład też taką saperkę, chyba to będzie saperka wielozadaniowa. Dobra, to na bok. Bo to, co nas najbardziej interesuje, to jest oczywiście sam e, nożyk, sam folder. Standardowo bardzo fajny, ładny e, etui, pouch. Ok, tak prezentuje się model dwa pięć pięć L. E, mamy tutaj blokadę typu, o, jaki fajny nadruk. Stay ready for more. No, ciekawy akcent. Wracając do blokady, mamy tutaj blokadę typu Axis Lock, bądź teraz często nazwana Crossball, Crossbar Lock, a S R M nazywają Ambi Lock. Podobnie jak mamy tutaj też tą technikę, technologię Clipsa, że znacznie łatwiej on wychodzi, widzę, że niż w tym poprzednim modelu. Mamy też ten Clips Ambi Lock, czyli coś tutaj S R M się chwali, że sobie to opatentowali.
Też niestety lata, ale chyba mam wrażenie, że jest to wszystko bardziej, lepiej, solidniej spasowane niż w tym poprzednim modelu. Będę musiał to sobie jeszcze porównać, ale chociażby po tym, jak on fajnie, lekko wychodzi i tak z wyraźnym klikiem się go wsuwa. Można oczywiście dzięki temu bez użycia narzędzi sobie klips przełożyć na drugą stronę, no bo nóż z racji typu blokady, tego, że mamy dwa kołki i ten przekładany klips jest tutaj w pełni do przystosowania dla osób leworęcznych. O, tu widzę ciekawy zabieg stylistyczny z, z możliwością przewleczenia, przewleczenia jakiejś linki. Nie ma tutaj tych dziury, które osobiście nie lubię. Nie ma tutaj właśnie wiercenia w rękojeści, w okładkach, tylko po prostu jest odpowiedni filarek, dzięki któremu można sobie tutaj przełożyć jakąś zawieszkę, jakiś sznureczek, jeśli ktoś koniecznie potrzebuje. Dobra, spójrzmy w takim razie, jak to wygląda po otwarciu. Tu mamy oznaczenie modelu, oczywiście logo firmy S R M. Stal na głowni, a to muszę się podeprzeć, bo jeszcze nie pamiętam, to jest coś chyba raczej często niespotykanego, bo jest to stal dziesięć C R, a dokładnie dziesięć C R piętnaście C O M O V. Długa nazwa, <laughs> to na pewno. No, no, mechanika muszę przyznać. Play, play. Może. Hmm. Na boki niespecjalnie, góra, dół, nie, może taki tyci, tyci, bardzo, bardzo ledwo co wyczuwalny. No to jest to taka charakterystyczna tego typu blokady, że można tam taki delikatny blade play wyczuć, ale, ale dramatu tutaj nie ma. Centrowanie jest jak najbardziej w porządku. No, wydaje się być ostry i to nawet widzę, że widzę, że krawędź tnąca tak no, widzę tutaj wypolerowane, takie lusterko nawet zrobione. Zaraz zobaczmy, czy faktycznie będzie, będzie odbijać. No, takie prawie, prawie lusterko. Może nie jakieś takie ekstremalne, ale, ale jest tutaj ładnie, ładnie wypolerowana krawędź tnąca. Nie wiem, czy to w każdym modelu, czy akurat w tym, który miał do mnie trafić, to ciężko powiedzieć. Sprawdźmy jeszcze sobie ostrość. No tutaj to nie ma żadnych zastrzeżeń. Ale chociażby patrząc na tą krawędź tnącą, to można założyć, że do ostrzenia się tutaj po prostu przyłożono.
Jest naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo dobrze pod tym kątem. Więc fabryczna ostrość jest jak najbardziej na plus. Tak oto wygląda najnowszy nóż, najnowszy model od firmy S R M. Przypomnę, dwa pięć pięć L, tutaj dokładnie kreska G K. Oczywiście za jakiś czas pojawi się recenzja. Ja dziękuję firmie S R M Knives za to, że zdecydowała się podesłać do mnie ten nóż do testów, do recenzji. Recenzja oczywiście za jakiś czas, a na dzisiaj dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam do komentowania, do subskrypcji mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i oczywiście do usłyszenia.